Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Było to przed świętem Paschy. Jezus, widząc, że nadeszła Jego godzina przejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydać, widząc, że Ojciec dał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty. A wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do miednicy i zaczął umywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale później to będziesz wiedział. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: Nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i gdy znów zajął miejsce przy stole, rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wyście powinni sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Aby zrozumieć ten nieprawdopodobny gest Pana Jezusa na ostatnim sederze, na ostatniej wieczerzy, żeby zrozumieć treść tego gestu, trzeba się trochę cofnąć w Ewangelii. Cofnąć do tego momentu, kiedy Pan Jezus jest w drodze do Jerozolimy i zapowiada uczniom, że w Jerozolimie zostanie odrzucony, zabity i zmartwychwstanie. I jednocześnie zapowiada, że w ten sposób nadejdzie Jego królestwo. I raz, kiedy to zapowiada, to uczniowie, którzy trochę jakby w swojej bańce i trochę w swoim świecie i w ogóle jakby nie słyszą tego, co Jezus mówi, to jest wersja Ewangelii Marka, pokłócili się w drodze, kto jest z nich największy. U Mateusza z kolei pytają, a kto będzie największy w tym królestwie? I potem jeszcze w innym momencie, kiedy znowu Pan Jezus mówi o śmierci, kiedy wydawać by mogło się, że chociaż trochę stać uczniów na jakiś rodzaj empatii, na jakiś moment wzruszenia, a może to po prostu jest taki czysty mechanizm zaprzeczenia, kiedy nie chcemy usłyszeć tego, co jest trudne. I wtedy jakby ni stąd, ni zowąd Jan i Jakub, zależy też od wersji, czy to u Łukasza, u Mateusza, w jednej wersji to mama przychodzi, zaradna, taka zaradna, trochę może toksyczna mama przychodzi i Pana Jezusa prosi, żeby miał pierwsze miejsca po lewej i prawej stronie dla ich synów. W jednej wersji oni sami o to proszą. I kiedy Pan Jezus odpowiada uczniom, zwłaszcza w tym momencie, kiedy się pokłócili, kto z nich jest największy i kto jest największy w królestwie, to Pan Jezus postawił pośrodku nich dziecko. Dokładnie pośrodku nich i wskazał na to dziecko i mówi takie słowa: jeśli się nie nawrócicie do bycia dzieckiem, bo takie jest dokładne tłumaczenie oryginału. Jeśli się nie nawrócicie do bycia dzieckiem, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego.
Przy Janie Jakubie mówi, wiecie, że władcy uciskają swoje narody, ale nie tak będzie między wami. Jeśli ktoś chce być pierwszy, niech będzie ostatni. I w połączeniu z tamtymi wcześniejszymi historiami Pan Jezus też mówi właśnie ostatnimi jak dzieci. I zobaczcie, kto jest tym postawionym pośrodku uczniów dzieckiem. Znaczy było jakieś konkretne dziecko, ale w sensie takim duchowym, teologicznym tym dzieckiem postawionym pośrodku nich jest sam Jezus. Benedykt XVI mówi, nazywamy Jezusa Panem i Królem. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy, nazywacie mnie Panem i Królem i dobrze, że tak czynicie. Ale Benedykt pisze, ale tożsamością Jezusa nie jest to, że jest Panem i Królem. To jest taka jego praca, taki ma zawód. Niełatwa praca. Bardzo stresująca. Natomiast jego tożsamością jest to, że jest synem, czyli dzieckiem. I tu jest zrozumienie tej sceny, która dzisiaj się wydarza. Dlaczego Jezus może służyć uczniom? Dlaczego może klęknąć przed nimi? Dlatego, że nie jest w roli. Uczniowie są cały czas w jakiejś roli. I te role w nadchodzącym Królestwie Bożym już sobie rozdzielają. No, trzeba się jakoś umościć, przychodzi Królestwo Boże, trzeba być przygotowanym. Trzeba, tak jak w narzeczeństwie, przed ślubem, trzeba dużo rozmawiać. Nie mogą być tematy tabu. Trzeba sobie wszystko wyjaśnić, rozdzielić. Rozdzielają role, posługi, funkcje. Tymczasem Jezus staje jako dziecko. Jego tożsamością jest przynależność. Nie role, nie jakaś władza nad kimś, ale przynależność. Jezus przede wszystkim do nas przynależy. Jeśli ten gest możemy dzisiaj zrozumieć, to dlatego, że On do nas przynależy, my przynależymy do Niego. I ten gest nie jest ani służalczy, bo Jezus ma świadomość swojej godności. On nie musi mieć ról, nie musi mieć władzy, nie musi mieć maski. Nie musi się schować żadną maską jakiejś roli, żeby udowodnić sobie, że jest ważny, że jest kochany, że jest pierworodny.
Ma tak głęboką świadomość tej swojej tożsamości, że jest synem. Że on sam mówi, ewangelista Jan w prologu, ostatnie zdanie, nikt Boga nie poznał, jednorodzony Syn, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył, uczynił Boga znanym. To znaczy my możemy poznać Boga tylko wtedy, kiedy widzimy Jezusa, który jest w łonie Ojca, w Jego miłości. Jest utulony, jest zaopiekowany, jest przyjęty. Właśnie, to jest pierwsze. Nie jest oceniony, ale jest przyjęty. Pamiętam, jak w Środę Popielcową Jezus mówił dwie rzeczy. Pierwsze, umyj sobie twarz. Czyli nie chowaj się za żadną rolą. Nie chowaj się za żadną funkcją. Nie chowaj się za żadną swoją zdolnością, która ukrywa twój naturalny lęk. Lęk, który jest w każdym z nas. I to, że mamy jakieś role, zadania, to jest naturalne. Ale źle jest, kiedy one są pewną maską maskującą nasz lęk. Bo one nie zamaskują tego lęku, nie ukryją, nie wyeliminują. I Pan Jezus mówi, jeśli chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki, czyli zejdź na dno serca. Tam nikt cię nie oceni, tam nikt cię nie zawstydzi. Tam nie ma żadnej presji, takiej, jaką daje świat od początku, kiedy przychodzimy na świat. Już rodzice szybko tworzą presję, szkoła, społeczeństwo. Sami często tworzymy tą presję wobec siebie. I ta ocena jest bardzo silną rzeczywistością świata, w którym jesteśmy. Ciągle jesteśmy oceniani. A bycie synem, bycie córką, to jest, pierwsze to jest bycie przyjętym. I dlatego Jezus tak głęboko wie, że jest przyjęty przez Boga, przez Ojca, że to daje mu siłę, żeby służyć. I to nie jest służalczość. W Kościele nie można być służalczym. Jeśli jesteś córką i synem, to nie możesz być służalczy wobec nikogo, wobec kleru i wobec kogokolwiek, wobec jakichś liderów. Musisz mieć zawsze pamiętać o tym, że twoja godność to oznacza prymat sumienia. Nie możesz być służalczy w Kościele, ale też nie możesz być w Kościele klerykalny i to nie musi dotyczyć tylko duchownych. Jezus ani nie jest służalczy, ani nie ma potrzeby panowania nad nami. Ale ten gest, który dzisiaj widzimy, to jest gest właśnie przynależności. On nie panuje nad nami, chociaż też mógłby mieć taką pokusę zapanowania, jak my niekiedy mamy, że kiedy dotykamy tego, co w kimś jest intymne, jest kruche, zranione, to możemy mieć nad tym jakąś władzę, możemy tym manipulować.
Jezus zna nas dogłębnie, ale nas nie zawstydza, nie ocenia i nie wykorzystuje tego. Możemy się przed Nim odsłonić, bo On się przed nami odsłonił. Ta Ewangelia dzisiaj mówi o tym, że On się przed nami odsłonił. Dlatego może nam służyć. Ten gest Pana Jezusa jest gestem przeciwko takiej pokusie oddzielenia, wyłączenia, wyłączenia siebie albo wyłączenia innych. Na tym polega też klerykalizm. Papież Franciszek kiedyś do duchownych powiedział: klerykalizm, ta postawa, która nie tylko anuluje osobowość chrześcijańską, ale także dąży do pomniejszenia i niedocenienia łaski chrztu, jaką Duch Święty zaszczepił w sercach wszystkich ludzi. Klerykalizm to coś przeciwnego włączeniu. Osoba klerykalna stanowi część elity i nie uznaje się za członka ludu. Ostatnia wieczerza to nie jest spotkanie ekskluzywnego klubu. Jest 12 mężczyzn, ale tak jak ostatni seder, ma on charakter bardzo rodzinny. W tym ostatnich 3 latach najbliższą rodziną dla Pana Jezusa są uczniowie i dlatego z nimi przeżywa tą Paschę. I to nie jest wcale symbol właśnie tego, że jak jest 12 apostołów, to właśnie to Kościół jest przede wszystkim kapłański przez kapłaństwo duchownych i że mandatum dotyczy tylko duchownych. Ten gest obmywania stóp jest głęboko włączający. Czyli nie ma nic w sobie z jakiegoś gestu, który byśmy mogli nazywać gestem wyłączającym, czy inaczej ekskomunikującym. Mamy w tej Ewangelii, w tej historii moment, kiedy Judasz wchodzi w jakiś rodzaj ekskomuniki. Słyszeliśmy w Ewangelii słowa: w czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty. Diabeł nakłonił serce Judasza. A diabeł to znaczy z hebrajskiego ten, który przez oszczerstwo rozdziela, rozbija, wyklucza z komunii. Jak popatrzymy na grzech pierworodny, to najbardziej dramatyczną rzeczą, która jest w tym grzechu pierworodnym, to nie jest nawet nieposłuszeństwo, tylko wyłączenie z komunii. To jest oszczerstwo, które rozbija relacje, które powoduje, że nie ma już zaufania.
Że nie ma jakby nadziei. Diabeł to jest ten, który jest oszczercą Boga, ale także jest oszczercą każdego z nas. I Judasz w jakiś sposób przez to oszczerstwo wchodzi w jeszcze głębszy jakiś podział. Wyklucza się, wyłącza się. Ale nie czyni tego Jezus wobec niego. Mając tą wiedzę o Judaszu, wiedząc, co jego w sercu się dzieje, także wobec Judasza Jezus czyni ten gest obmycia stóp. Także Judaszowi podaje, dzieli kawałek chleba i daje mu, i podaje mu także kielich. Ostatnia wieczerza, która jest początkiem każdej Eucharystii, mówi nam, że Eucharystia nie może nikogo wykluczać, nie może nikogo ekskomunikować. Można być poza widzialnymi granicami z Kościoła z powodu swojego wyboru. Ale w tym najgłębszym takim duchowym wymiarze nikt z nas nie ma mandatu do tego, żeby kogokolwiek wyłączyć z tego, co Chrystus uczynił wobec drugiego człowieka. Nie można nikogo wykluczyć. Eucharystia jest modlitwą Jezusa, w której każdy człowiek jest obecny. Nie jest wykluczony. To będziemy szczególnie widzieć jutro w modlitwie wiernych, która jest tak zbudowana, żeby pokazać nam, że każdy jest włączony w tą modlitwę Chrystusa. Tą modlitwę, która jest miłością do końca, oddaniem samego siebie. Ten gest mandatu jest bardzo mocno połączony z chrztem, czyli z tą naszą godnością dziecka. Nie jest tylko gestem takim moralizującym. Trzeba służyć sobie. Ale ten gest jest głęboko sakramentalny. I w Kościele w pierwszych wiekach w ogóle zastanawiano się nad tym, czy ten mandatum, ten gest umywania nóg nie będzie jednym z konkretnych sakramentów. I do VIII wieku praktycznie, zwłaszcza na wschodzie, a zwłaszcza w Azji Mniejszej, w tych wspólnotach, które pamiętały o tym, że wywodzą się od świętego Jana, czyli które, można powiedzieć, dla których jakimś testamentem była ta dzisiejsza Ewangelia, to ten gest mandatum nazywany pedilavium był uważany także za obrzęd chrzcielny, a w niektórych miejscach wręcz był dokładnie takim gestem sakramentu chrztu, że w ten sposób ludzie byli chrzczeni. O tym pisze chociażby święty Efrem Syryjczyk w swoich pięknych tekstach, ojciec Kościoła z IV wieku.
Czyli ten gens mandatum pokazuje nam to dzisiejsze kapłaństwo powszechne, że każdy z nas przez chrzest jest włączony w kapłaństwo Chrystusa. Że nasza godność w Kościele to jest godność córki i godność syna. I ona jest głębsza, i ona jest najważniejsza, i ona jest naszą tożsamością Kościoła. Jeśli Kościół jest katolicki, to ten katolicki znaczy powszechny. Słyszymy w czasie każdej Eucharystii. I ta krew wylana za wielu. Papież Benedykt XVI, tłumacząc to słowo wielu, mówi, że to jest hebraizm, który oznacza całość. Czyli nie wystarczy tylko w czasie Eucharystii przyjąć komunię, a już nie daj Boże w czasie przyjmowania komunii świdrować oczami, jak ktoś inny przyjmuje komunię, w jaki sposób. Bo to wtedy jest głęboko niekomunijne. Jest to, można powiedzieć, trochę takie wyłączające, wykluczające. Nie wystarczy tylko przyjąć Pana Jezusa w komunii i mieć zbawienny, święty spokój. Ale to jest dopiero początek. Po to przyjmuję Jezusa w komunii, żeby stać się komunią. Żeby Kościół był komunią. To jest dopiero początek. A my często traktujemy Komunię Świętą jako nagrodę, to jest koniec, finał. Nie, to jest dopiero początek. I ta Eucharystia zaczyna się po wyjściu z tej świątyni. I wtedy zaczyna się ta najtrudniejsza Eucharystia, włączania drugiego człowieka. Wczoraj jeden z moich znajomych księży wieczorem taki bardzo zdenerwowany i smutny zadzwonił do mnie, że przygotowuje dorosłego do chrztu i biskup nie zgodził się na ten chrzest, bo nie jest pewny moralnego sprawowania tego człowieka w przyszłości. To ja zadam pytanie, czy jakikolwiek ksiądz, który nas chrzcił i chrzcił dzieci, był moralnie pewny moralnego prowadzenia się tych, których chrzcił? Zobaczcie, Jezus ten gest czyni wobec Judasza. I jakie jest smutne, że kiedy Judasz wychodzi i wchodzi w noc, jak słyszeliśmy w tym tygodniu w liturgii, żaden z uczniów za nim nie poszedł. Nikt go nie ratował, nikt nie miał w stosunku do niej nadziei. A ksiądz Tischner mówi, że nadzieja to jest najbardziej tolerancyjny gest wobec drugiego człowieka. I taka jest modlitwa Kościoła, i taka jest Eucharystia, że my mamy nadzieję w stosunku do drugiego człowieka.
Jeden z moich współbraci kiedyś powiedział, jeśli nie masz nadziei na zbawienie drugiego człowieka, to nie głoś mu Ewangelii. Bo to jest sprzeczność. Jeżeli w sercu nie masz nadziei w stosunku do niego, a głosisz mu Ewangelię, to tak jakbyś głosił Ewangelię gdzieś obok. Twoim pierwszym kazaniem wobec tego człowieka musi być nadzieja. I tą nadzieję ma Jezus wobec Judasza. W Wielką Sobotę może tej ciszy nie usłyszymy i nie zobaczymy i tego milczenia szabatu nie doświadczymy z powodu rozgardiaszu i święcenia pokarmów. Ale to jest bardzo przejmujący moment, kiedy Jezus wstąpi do piekieł. Psalm 139 mówi: jeśli wstąpię do nieba, tam jesteś. Jeśli zejdę do Szeolu, też tam jesteś. Żaden z uczniów nie pobiegł za Judaszem, a Jezus wstępuje do Szeolu, do tej ciemności, w której jest Judasz. Ale nawet w tej ciemności jest światłość i ciemność jej nie ogarnie. Pan Jezus wstępuje do ciemności, ale jak mówił nasz współbrat, którego wczoraj pochowaliśmy, ojciec Jan Andrzej Kłoczowski, on wstępuje do ciemności, ale nie jest ciemnością. I to jest nasza nadzieja, że Chrystus wstępuje do największej ciemności, ale nie jest ciemnością. I taki charakter ma nasza nadzieja. I nasza modlitwa, i nasz moment, kiedy będziemy przyjmować Komunię Świętą, powinna być głęboką nadzieją, takim światłem, która włącza każdego człowieka w tym świecie, która nikogo nie wyklucza z komunii. Bo jeśli kogoś wykluczymy z Kościoła, to to już nie będzie Kościół. Bo Kościół to znaczy zwołanie, które gromadzi. Że Kościół z istoty swej i jest Kościołem i pozostanie Kościołem tylko wtedy, kiedy gromadzi, kiedy włącza. Kiedy zaczynamy wykluczać, to nie jest już katolickie i to już nie jest komunia. I znowu jesteśmy 1000 lat świetlnych za tą dzisiejszą Ewangelią o tym geście mandatum, który jest włączający. On jest też włączający tak bardzo osobiście, że to wszystko we mnie, co nie jest zaopiekowane, to wszystko we mnie, co jest zalęknione, to, co we mnie jest zawstydzone przez mnie samego i przez innych, to, co nie chce być zauważane, to, co chcielibyśmy zaprzeczyć, to to wszystko w tym geście jest przyjęte. To wszystko jest włączone w miłość Chrystusa.